Witam, ja jestem Wlocz, a to jest kolejny odcinek. Chyba ten będzie w piątek albo sobotę, nie wiem jak to wypadnie, ale kolejny odcinek potężnych e, naszych e, przygód. Tymi uciekamy panami. I dzięki temu możemy sobie w Walencji kolejne dwie dywizje respić. No korsi tu się wbić, ale trzeba te tyły ogarnąć. W sumie zaraz, na chwilę przed można zrobić. To nie, nie jest głupi pomysł. Co? O, chce się nam dać sprzęt? Z chęcią przyjmę. O! To jest ciekawe. E, z chińskich krajów to w ogóle tylko... Kuomintang w ogóle nie ma drzewka. Pokażę. On ma chyba decyzję tylko. Natomiast ten pan ma drzewko i ten pan ma drzewko. W ogóle śmieszne jest to, że rząd pekiński, czyli Beijing Government, nie ma Beijingów. Ale no, nawet Nanjingu nie ma. To jest takie pomiędzy coś. Bo on ofensywa tam został według tej historii zniszczony, ale przeżył, w sensie, że wiecie, że został wypchnięty, ale przeżył. Ta druga ekspedycja na północ też się chyba nie udała, jak dobrze pamiętam. Serio, ty nas atakujesz, będąc... Milusio. Czemu tutaj nie zaliczam mu, że jest okrążony? Nie wiem. Niezbadane ścieżki są choja. O, udało się. Dobra, wyruszycie tutaj. Czy was mogę już przebudować? To jest ważne pytanie. Bym wam dał to. To. Do tego dorzuciłbym to. Można czy nie, zrobimy to. I teraz zrobimy tak. Yy, więcej arty. A no i sprzęt trzeba. Dobra, na razie niech ten sprzęt. Jak ta fabryka? Yy, bardzo źle. Bardzo źle. Gdzieś my mieliśmy możliwość dostania fabryczki, ja pamiętam chyba. Tutaj dwóch. A to potrzebujemy zrobić obydwie te rzeczy, dobra. No drugi odcinek zaczyna się, z, że tak się zaśmieję, z przypłem. Ty lecisz tu. Możesz tędy polecieć.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Już mogę? Nawet powinienem. Też poczekajmy jeszcze te pięć dni, może się uda na styk. Je... O, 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 atakują, republikanie się obudzili. Nowy odcinek, no tak. Czytaj grę, Aiki. E, Rush Bisu Kabliat. Kurde, wiedziałem, że tak się skończy to. Ej, bo my przerypiemy to zaraz. Dobra, wy tutaj pomóżcie. Weźcie jakoś tu pomóżcie. Mm, ty nic nie zrobisz, ty nic nie zrobisz. Ty możesz tu podejść, a wy lecicie dalej tutaj. Kurde, nie zdążyłem. Zagapiłem się, dobra. Czyli zrobimy trzy, nie cztery powsta. A, to wyszło na to samo w sumie. Eee, czyli tak. Walencja. La Mancha. Tu chcemy też robić powstanie. Dajesz. Jakieś chyba minusy za nadmierną ilość dywizji dostajemy, ale trudno. Potem rozwiążemy. Najwyżej właśnie weźmiemy, zrespimy te jednostki, ewakuujemy i tyle. Monarchiści to ładnie kontrują. Są mega aktywni. Przedtem mówię, siedzieli na tym swoim wypierdku takim, co nie? Mm. Ładnie im idzie. Naprawdę ładnie. Tutaj, wy tutaj. Dobra, przestańcie atakować.
Ile do tego powstania? siedem dni. Tydzień! Tydzień dzieli nas, towarzysze, od zwycięskiego narodowego powstania, które pozwoli nam zebrać sprzęt, <laughs> kurde, rebeliant. Nie, kurde, to będzie piękne. Po co respisz dywizję? Po to, żeby zbierać z nich sprzęt. E, machnij to. Ty machnij to. A, bo oni tu port mają. Ja myślałem, że to kociołek był. To nie, no to jak jeszcze Malagę by odbili sobie, to ło, panie, co by tu się działo na południu. Socjaliści mają dość przewalono, ale nie do końca, bo... Co, tu mi się też zrespiły? What? Ej, nie chcesz mi ziomek dać prawa przemarszu? To jest tak, ty tutaj, ty tutaj, tutaj. Tego przyatakowali. Ty dajesz, może wejdziesz na Madryt, będzie śmiesznie. Będzie śmiesznie. Powiedział każdy dowódca w czasie hiszpańskiej wojny domowej. Nie wiem, co tu się dzieje. Ale chyba ich striggerowaliśmy tak, że opuszczają front. I nie wiem, czy ja teraz powinienem jako typowy gracz Hoja wbijać tam na chama, czy udawać, że jestem cywilizowanym człowiekiem i dać botowi fory. O, tu jeszcze mam. Ziomek, daj prawko. Ilusio. Tu? A no tak, bo to ta wojna ich ożyła właśnie. O, proszę. A no tak, oni jeszcze mają tą portugalską Gwineę. O, odbili to. My stąd spadł, spadł. Dobra, ty się bronił, broniu. Ty zaiwaniać tutaj. Przeatakuj tego przy okazji.
Korci, korci, żeby tu wbijać, no ale nie no. Bo to tak można ich rozwalić. Chociaż kurde. Pod Walencję podchodzimy. Dobra. Tu to jest ich wina. Pewnie będą krzyczeć, że tylko taktycznie się tam przemieszczają, ale kurwa ja, ja doskonale wiem, że oni uciekają. To jest bez sensu, bo jeszcze pierwszy raz to widzę na tym. Uuu. A co tu za złe rzeczy się dzieją? My do Sztalpaktu będziemy chcieli dołączyć. A, a, a właśnie, zobaczcie, kto tu jest ministrem ekonomii. Czekajcie, gdzie to było. Kojarzycie mordę? <laughs> Ministrem ekonomii został. Tam macie jeszcze innych, ale ten minister ekonomii jest śmieszkowy. Dobra, chodźcie tutaj. Albo inaczej. Dobra, ty się broń. O Boże! Jakie zwyrole! Jak, jak ja się tego nie spodziewałem, jak ja ich szanuję za to. Ty masz drzewko? Nie masz drzewka. Ty masz... Ty to jesteś Brytania, dobra. I oni to... To chyba też zajumali, co nie teraz? Ale to na pewno zajumali. To zajumali, to i to. Ciekawie. Włosi R I P nic nie zajumali. Dobra, chodź tutaj, to tych ewakuujemy, ziomków dobrych. Chcemy Walencję ponownie zdobywać. Czy oni już zdechną? Mogą, ale nie muszą. Dobra, zrobimy uroczysty bój. Tych rozwiążemy. Tych rozwiążemy. I do widzenia państwu. Czy serio postanowiliście, że a nie, jednak nie przychodzimy tutaj? No dobra. To my tu wejdziemy.
Ty płyniesz naokoło świata. O, wbili tu jednak, nasza milicja ich bije. Czemu wy tu sami weszliście? Co tu się stało? A, bo ja przypadkiem kliknąłem was, sorry. Dobra, mamy przyczółek, to dla nas lepiej. Ty pomożesz tutaj, ty pomożesz tutaj, a wy wszyscy jedziecie tutaj. Chociaż właśnie, gdzie my chcemy robić ofensywę? Mamy cztery dobre dywizje, które nie mają zaopatrzenia, nie mają zaopatrzenia. Robisz tak, ty jesteś priorytetem, was usuń, tych usuń, tych usuń. Ty podejdź tutaj dla pewności i ty mu pomóż. Takiego. No dobra, jego, jego biją mocno, to boli. Eee, trzeba te fokusy wojenne porobić w ogóle. Ale co to za Walencja broniąca się? Halo, co oni tu mają nagle dywizję piechoty? Tak nie wolno. Jestem obrażony na nich teraz. Oni stawiają nam opór! To niedopuszczalne. <laughs> Nie no, serio. Uśmiałem się. O, pokonali mi tą dywizję. Dobra, was też rozwiążemy i teraz karabiny powinny być good good. Powiedzmy. Co ja powinienem jako dobry strateg zrobić? Yy, oni wrócili na pozycję. Tutaj to nawet widzę, że... O nie, ruch oporu najgorzej. A, bo my mamy... Dobra, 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 już, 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 już. Bo wariują. E, ruch oporu będzie zwalczać Suppression dziewięć. Suppression dziewięć. Wy będziecie, bo dużo tego nie potrzeba nam. Albo lepiej. E, zaraz, zaraz, właśnie. A nie moglibyśmy dać tych jednostek respionych? Daj tych. A wywal... Gdzie oni byli? To wywal, to wywal. Coś tam będzie, a będzie skuteczniejsze może nawet.
Dobra. Zaatakuj tą Walencję. Mm, tu nas ewidentnie chcą wypchnąć. What the hell? Kiedyś ona praktycznie nie wybuchła. Kiedyś to w ogóle ta rewolta na start była, ale to jest... Oni bardzo łatwo ją mogą przegrać. Ej, ciekawie. Ej, naprawdę, ten run jest lepszy niż poprzedni, co ty pół roku go rozegrałem. Bo tu się o wiele więcej ciekawych rzeczy dzieje. Ale widzę, że ci są tylko po to, żeby, no, żeby wyzwolić się. Chyba że potem dostają drzewko, a ci mają drzewko i to nawet całkiem fajne i duże, wow. Jak to dywizjami wygląda? <laughs> Rewoltę mają. Dobra, nie wiem, ale jest ciekawie. Hmm. Powinienem tutaj rzucić tego w sumie i tak zrobię. Tu jak nas wypchną, to jeszcze pół biedy. Jak tu idzie? Pomału, ale naprzód. <laughs> Zajęli. To jest taki rejon sporny do dzisiaj. W sensie tutaj, um, jak dobrze pamiętam oczywiście, to tutaj i tu jakoś Mujahediny, e, talibowie i tak dalej do dzisiaj mają autonomię taką e, i trochę tam pomagają w rządzeniu Pakistanowi. Ale to jest śmieszne. Uśmiałem się, no co ja powiem więcej. Uśmiałem się. Czy wy możecie to wygrać? Błagam. Dobra, co drugą wyślemy, to może będzie ok. Ci starają się mnie tu odciągnąć od Walencji. Komunistom, republikanie pomagają. Wiedziałem, żeby im nie ufać. Doskonale, nawet bardzo doskonale. Trzymaj tego, sami nam weszli w kociołek.
Ofensywa, kontrofensywa. Szybko! Walencję przy okazji zdobędziemy jeszcze. Wielki kontratak chcieli zrobić, a kurde, sami się w, w naszą pułapkę wepchali. Doskonale. Dacie radę, wierzę w was. Front wytrzyma! Leon, Leon się broni, dobra. Ehm, my chcieliśmy te fabryczki jak najszybciej. Jak weźmiemy tą Walencję, to oni gdzie wybuchną? Dobra, więcej karabinów dla nas. Dobra, udało się. Teraz tak. Połowę weźmiemy tu, połowę weźmiemy tu. Tych to nawet tu rzucę. I chyba też się utrzymają tutaj, co nie? Coś takiego zrób ta. Wiecie, tu wypchniemy tą jedną prowincję. Tutaj wypchniemy e, tego zaraz, mam nadzieję. Chodź pomóż. Tą jedną jak przepchniemy tak naprawdę... Właśnie, można by zmienić jedną rzecz. Trochę nas to zaboli. Ile mamy karabinów? Nie, nie stać nas. Chciałem dorzucić jeden batalion jeszcze. A jak straty w ogóle? Proszę, naszych zginęło piętnaście tysięcy. W przeciwieństwie do monarchistów z południa coś robimy większego. To jest piękne. A, no bo tu kociałek im poszedł. Dobra, ty tutaj.
Gdzie? A tutaj wybuchli nam. Co? Tylko jeden? Dobra, wbijajmy się. Ty już normalnie idziesz. Zrobimy tak. Yy... O, udało ci się. Żyjesz. Uciekaj. Złapali. Czyli oczywiście, że go złapali, bo jakby go nie złapali, to byłoby za dobrze. Którego ja brałem tutaj, ziomka? Ciebie, dobra. A no. Patrzcie, niby nie mają prawa przemarszu, ale sobie łażą wzajemnie. A no tak, w święta był przewrót. Święta to jest najlepszy czas na przewrót wojskowy. Dajcie się Jaruzelskiego. Hmm. Kolega, tobie się coś nie pomyliło? Tu mi chcesz wbijać? Hop. Ej, ładnie, jak dotkniemy się z monarchistami, to nie będzie źle chyba. Kurde, nie wiem, czy player leada odpaliłem, czy nie. Powinienem teoretycznie bez player leada, żeby się nic głupiego nie stało tutaj w sumie. Bo nie wiem, jak player lead tutaj będzie działać. O, minus pięćdziesiąt, ale dwie fabryczki. Kurde, za dwie fabryczki to można. sto siedemnaście. Mmm. Dużo i soczyście ich załatwiliśmy.
Tak, doskonale. E... Kolumbia. A no tak, bo paternal autokraci to są po naszej stronie. Co to jest za strefa zdemilitaryzowana? Halo. O Boże, jak oni tutaj południową Kolumbię okupują. Halo, co to się stało? Czerwoni, czerwoni. Hmm. Peru w sumie to jeszcze to i to rządo, tak jak patrzę. Oni mają drzewko? Mają! Urugwaj ma drzewko? Nie ma. Brazylia? Nie ma. Brazylia może mieć wojnę domową, to pamiętam. Ale widzę, że mało się dzieje. Ta wojna domowa wybuchła, ale w ogóle się nie... Poprzednio to już, już tutaj, jak jest sierpień, to ja chyba do września czy października dograłem, to oni kurde tutaj się naparzali. Zrobili takie Kaiserreichowe back to beer. Okej. Okay. Odbijecie tędy. Ale potem tutaj. Kurde, miałbym punkty, to bym te fabryki pobudował. Mam nadzieję, że je będzie można po wojnie też budować, że to ogólnie jest ekonomiczna decyzja. Jakaś dajesz, jedziesz na Madryt. A, do boju. Naprzód. Madryt musi paść. Może jeszcze zdążymy? Zdążymy czy nie zdążymy? Pusty Madryt. Ale to czy zdążymy, chyba zobaczymy już w następnym odcinku, a w tym będzie to wszystko. O Boże, ale ofensywę. Poprzednio zajęliśmy Barcelonę i pod Walencję podeszliśmy. Teraz zdobyliśmy tylko Walencję i tutaj taki się wbiliśmy. Mało zrobiliśmy w tym odcinku, mi się wydaje. Ale warto było. Ładnie broni się nasz ziomek. Mm, no to w tym odcinku to będzie wszystko. Widzimy się w kolejnym. Siema! Ja byłem Wlocz i przypominam lajkowanie, komentowanie, subskrybowaniu. Hejo!
Me hallará la muerte si me lleva y no te vuelvo a ver.